Po trzydziestu dniach gonienia przestępcy Kubo trzy cztery dziewięć został złapany.
Pies.
Jego samochód jechał w kondycji takiej jak widać na załączonym obrazku. Teraz jest wydany jego wyrok śmierci. Na s- to, to coś. I ostatnie słowa.
Delamain. Nie żałuję. Na pościg wydaliście. O kurde.
Dużo pieniędzy, milion aut, jedno Lamborghini tam było, kilka takich zwykłych. Też ciężarówek kilka było. Wszystko było.
To zostały wszystkie środki.
<coughs>
Hopa.
Spadł. Leci. To koniec już.
Silnik jest pozbawiony oleju, jeszcze mi przypodobie.
Udało się.